Po raz kolejny na drugim już filmie z cyklu Numerologia. Ten film nagrywam właściwie w połączeniu trochę z poprzednim. W poprzednim filmie pokazywałam Wam trzy metody obliczania liczby drogi życia ze szczególnym uwzględnieniem podliczb na tej drodze. I pod filmem pojawiło się pytanie dotyczące właśnie tych podliczb, jak one wpływają na nasze życie. No właściwie w numerologii tradycyjnej, w takiej numerologii, która najczęściej jest używana w Europie, rzadko zwraca się uwagę na podliczby. Najczęściej bierze się pod uwagę tylko liczby podstawowe, ewentualnie szuka się liczb mistrzowskich albo liczb karmicznych, a reszta podliczb, podliczb jest tak traktowana trochę po macoszemu. No ale żeby, zanim jeszcze zaczniemy omawiać te różnice w podliczbach i czym są te podliczby, to chciałabym Wam tak jakby zaproponować Wam takie spojrzenie na liczbę drogi życia, o której trochę też powiemy sobie dzisiaj, bo to jest jak kontynuacja. Będziemy pod tym kątem omawiać te liczby. Że liczba drogi życia jest jedną z wielu liczb w portrecie numerologicznym i mówi o tylko jednej części nas jako całości. Więc ta, do tej pory, jeśli, jeśli jakby widzieliście tę liczbę jako taką liczbę opisującą całość, jako osobę, całą osobę, to tutaj warto jest trochę zmienić ten sposób widzenia. W numerologii gazetowej jak najbardziej obliczamy liczbę drogi życia i mówimy, ja jestem taka albo taki. No nie zawsze tak jest, najczęściej tak nie jest. To jest ogromne uproszczenie i takie trochę robiące krzywdę numerologii, bo numerologia jest bardzo zaawansowaną nauką, tak powiem. I jesteśmy, może tak powiem, jesteśmy na tyle skomplikowanym systemem, czy skomplikowani w sobie, że żaden system numerologiczny nie jest w stanie nas opisać, nawet najbardziej skomplikowany, taki, które są obecnie dostępne. A co dopiero jakaś jedna liczba, która jest jeszcze zredukowana do liczby podstawowej. E, Dlatego też warto jest tak trochę z dystansem spojrzeć też na to, co mówię, bo jeśli będę opowiadała, dzisiaj wymyśliłam, że to będzie jedynka, będę opowiadała o jedynce i o tam dwóch, trzech jej podliczbach, to żebyście mieli na uwadze, że to nie jest, jeśli ktoś ma drogę życia jeden, to nie, ja nie opisuję tej osoby. Ja opisuję tylko drogę, co ma poznać na tej drodze, jakie doświadczenia będą jej udziałem, o czym ma pamiętać, czego ma się nauczyć. To jest, to jest właśnie droga życia. Wyobraźcie sobie drogę, po której idziecie. Spotykacie rzeczy, doświadczenia, ludzi, zwierzęta, rośliny.
I po prostu jakoś reagujecie. Tak na każdej drodze jest troszkę inaczej, ale wybieramy akurat tę i tą drogą idziemy. I tak samo patrzymy na liczbę drogi życia. I dzisiaj, jak powiedziałam, będzie o jedynce, no bo jest to pierwsza liczba w szeregu. A jeśli pierwsza liczba w szeregu, to symbolizuje pierwszy okres naszego życia. I zazwyczaj mówi się o tym, że ten okres trwa od narodzin do około drugiego, trzeciego roku życia. Więc gdybyśmy mieli teraz opisać cechy osoby, która ma silną jedynkę w portrecie, nawet niekoniecznie liczbę drogi życia, albo też jakie cechy potrzebuje ta osoba pielęgnować w sobie na danej, na danej drodze życia, nauczyć się czego, albo też jakby wydobyć z siebie, no to będą to cechy związane właśnie z tym okresem. I teraz co będzie nam ten okres mówił? No wyobraźmy sobie takie małe dziecko. Takie małe dziecko, oczywiście zdrowe i w zdrowej rodzinie, żadnej patologii dzisiaj nie będziemy poruszać, jest pełne radości życia, jest entuzjastyczne. Ono jak ma coś poznać, ono kocha poznawać, doświadczać. Ono chce jak najszybciej nauczyć się biegać, żeby mogło być samodzielne również, samo, niezależnie coś robić. A nie, że musi czekać na piłeczkę, aż mama poda. Nie, ono po prostu chce sobie tę piłeczkę wziąć samo. W doświadczeniu takiego, nie wiem, w jakimkolwiek doświadczeniu, doświadczeniu tak brania piłeczki i wrzucania tej piłeczki też chce być w stu procentach. Każde doświadczenie, jakie przeżywa, przeżywa w stu procentach. Jest to dziecko i to coś, co je zachwyca. Często takie dzieci działają bezmyślnie. Tak? To wiemy o tym, że pomysłów mają tysiąc na minutę i wszystkie realizują natychmiast, w trymiga. Odważnie, bo jeszcze nie znają konsekwencji swoich działań, jeszcze nie wiedzą, że coś może boleć, więc mają ogromną odwagę. No i tak samo ogromną bezmyślność w działaniu. Droga życia dodatkowo jeszcze jedynkowa będzie mówiła nam o tym, że będzie bardzo dużo nowych doświadczeń na tej drodze. Takich, których my jeszcze nie znamy. My się... Tutaj nie ma czasu, to jest bardzo intensywna droga, bo nie ma czasu na a, takie jakby pobycie po doświadczeniu. Czyli mamy doświadczenie, powinno się ono rozwinąć, my powinniśmy później pobyć po tym doświadczeniu, żeby przygotować się do następnego. Tutaj tak nie ma. Tu jest doświadczenie, koniec, następne doświadczenie, następne, następne, następne i tak cały czas. Bardzo intensywna, bardzo ciekawa droga, ale też i bardzo męcząca czasami.
Zadaniem na takiej drodze jest poznanie siebie, poznanie wszystkich swoich ograniczeń, jakby przekraczanie tych ograniczeń w świecie fizycznym, takim typowo materialnym. Trochę jak sportowiec przekracza e, granice, czy tam przekracza swoje rekordy i sprawdza, gdzie są jego granice, gdzie są jego możliwości, a może może jeszcze więcej, a może nie. Pierwszą z podliczb, o której chciałam Wam powiedzieć, jest dziewiętnastka. Mam nadzieję, że nie szumiało strasznie. Jest dziewiętnastka. I tutaj mamy do czynienia z dwiema liczbami, które są kompletnie od siebie różne. Jeden to są narodziny, to jest początek. Dziewięć to jest koniec, śmierć. Więc połączenie tych dwóch liczb jest bardzo trudne. Trudna liczba, podliczba dla jedynki. Można byłoby powiedzieć, że to jest bardzo transformująca liczba, taka, która jest związana z narodzinami i śmiercią jednocześnie. Więc doświadczenia, te nowe doświadczenia, w jakie będzie ta osoba wchodziła, z ogromną odwagą zresztą, bo jest tutaj jedynka, to są doświadczenia straty wszelkiego rodzaju, takie, które mają nauczyć osobę odpuszczać, pozwolić odejść pewnym rzeczom, nie przywiązywać się do niczego ani do nikogo. Trudne, dlatego że jedynka w tej liczbie jest w stu procentach zaangażowana w coś, co robi, z ogromną pasją. W dziewiątce tego nie ma. Więc te przeskoki, sto procent zaangażowania albo w ogóle brak zaangażowania jakiegokolwiek też mogą być udziałem tej liczby, tej podliczby. Dodatkowo, tak z takiego fajnego punktu widzenia, z przyjemniejszego trochę, jedyn, jedynkowo, czyli bez umiaru, be, działając bezmyślnie, wchodzimy w świat ducha, w świat dziewiątki. No trochę może to być ryzykowne, bo możemy doświadczać, czy też szukać takich doświadczeń, takich sytuacji, które będą nas ciągle trzymać na granicy życia i śmierci, tak jak to trochę robił Zbigniew Cybulski, dobrze, Zbigniew Cybulski, który miał bardzo silną jedynkę w portrecie, niezwykle silną. No i tak przekraczał swoje granice w świecie fizycznym, aż przekroczył całkowicie. Hmm. Ale może też być takich pozytywnych rzeczy, no wreszcie tych pozytywnych chciałabym powiedzieć, to, że będzie się taka osoba rzucała w doświadczenia związane ze światem ducha, bo dziewiątka należy już do świata ducha, do świata takiego niematerialnego. A w naszym świecie symbolem tego są wszelkiego rodzaju sztuki dywinacyjne, czyli astrologia, numerologia, tarot, symbolizm. To mogą być również wszelkiego rodzaju medytacje, choć akurat z medytacjami to u jedynki trochę krucho. Raczej już medytacja w ruchu byłaby dla niej przyjemniejsza, bo jednak ciało musi brać w tym udział mocno i intensywnie.
Druga liczba, o której chciałam dzisiaj powiedzieć, to jest dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem ma dwójkę jako pierwszą, a jeśli mamy dwójkę jako pierwszą, czyli należy ta liczba do dwudziestek, to już wiemy, że na pewno związek, bliski związek, bliska relacja, taka, który, w której jesteśmy zaangażowani mocno, uczuciowo, będzie miała ogromny wpływ na realizację naszej drogi życia. To tu będą najsilniejsze re-, doświadczenia, które najmocniej będą wpływały właśnie na nas, na tej drodze. W przypadku dwudziestki ósemki, no można się spodziewać jakichś przytłaczających mocno doś-, doświadczeń, takich, które będą wywoływały różne skrajne emocje. Takie doświadczenia ósemkowe, czyli takie skrajne, bardzo mocno związane z pożądaniami naszymi, ale też i naszych bliźnich, tak? Bo to jest relacja, to jest związek, czyli może być tak, że będziemy doświadczać my skrajnych pożądań, ale może być też tak, że angażujemy się w związek, w którym ta druga osoba bardzo ma skrajne pożądania, na przykład, albo też znęca się psychicznie lub fizycznie nad nami, lub odwrotnie. Tak? W takich sytuacjach, jeśli na przykład ktoś znęca się nad nami psychicznie albo fizycznie, jedynka, która jest no jak małe dziecko, tak? Czyli tutaj jedynka od razu mówi o tym, jesteś jak małe dziecko. Co robi małe dziecko, kiedy cierpi albo kiedy potrzebuje czegoś? Wrzeszczy, płacze, krzyczy. I tak powinna działać każda osoba, która ma albo silną jedynkę, albo liczbę drogi życia, że ona ma po prostu wyrzucać emocje na zewnątrz, natychmiast. Więc w takich sytuacjach taki jedynkowiec potrzebuje się wykrzyczeć, że ma już dość, że coś chce z tym zrobić, że on już tego nie może. No ale jak się wykrzyczeć, kiedy ma się dwójkę z przodu, przeżywającą wszystko w sobie, a i później kolejną ósemkę, która potrafi całkowicie odciąć się od uczuć i nad nimi zapanować. Wtedy właściwie taka jedynkowa osoba nie jest w stanie tych emocji wyrzucić na zewnątrz. Więc tutaj warto byłoby popracować nad tym. Nie? I ostatnia podliczba, którą, o której chciałam dzisiaj powiedzieć, trzydzieści siedem. Też jedynka, tak? Ale tu już mamy informację, że jest trójeczka, która symbolizuje szersze otoczenie. To nie jest tak jak w dwójce, że mamy jeden na jeden, jakąś bliską relację, silne emocjonalnie związki. Tutaj mamy już te związki takie luźniejsze. To są grupy ludzi, tak jak na przykład, nie wiem, w klasie mamy trzydziestoosobową klasę, no i to jest mniej więcej taki układ. I to otoczenie zmusza tę jedynkową osobę do tego, żeby ona doświadczała w swoich głębinach.
To ona ma się zanurzyć do swojego świata, poznać wszystkie piękne barwy, ale też i te barwy, które są związane z lękiem, ze strachem, poznać siebie do głębi, ale nie na zewnątrz, tylko właśnie w środku. Jak to robi grupa? No, najlepiej odrzucić taką osobę, izolować w jakiś sposób, żeby ona miała czas na to, by tam do siebie zajrzeć i poszukać tych wszystkich lęków i właściwie siebie we wszystkich, we wszystkich odsłonach. E, tutaj lęki, ja przypuszczam, że wszystko, bo nie tylko lęki, ale powiedzmy, że jeśli się już skupimy na lękach i będziemy opowiadać o nich, to najprawdopodobniej są to lęki bardzo dużego kalibru, bo do tego mamy jedynkę, a jedynka jest najodważniejszą liczbą podstawową. To znaczy, że potrzebujemy bardzo dużo odwagi, żeby przejść tę drogę. Powodzenia! Jeśli macie oczywiście jakieś pytania, no to zapraszam do dyskusji.